Dodawanie przepływomierza Hunter HC. Przepływomierz Hunter HC to rodzaj czujnika, który monitoruje przepływ wody przez system nawadniania. Zastosowanie przepływomierza zapewnia dwie korzyści dla systemu nawadniania. Po pierwsze, monitoruje i liczy wodę zużywaną przez każdą strefę, co jest pomocne w lepszym zrozumieniu systemu i pomaga oszczędzać wodę. Po drugie, umożliwia ustawienie alertów, które zapewniają powiadomienia o wysokim przepływie, niskim przepływie i wykryciu wycieku, co może wskazywać na uszkodzenie systemu, takie jak pęknięcie rury lub uszkodzenie zraszacza. Przepływomierz Hunter HC musi być podłączony do sterownika za pomocą portów wysyłania. Należy postępować zgodnie z instrukcjami dołączonymi do przepływomierza HC i sterownika lub online na stronie hydrawise.com/support. System Hydrawise musi wiedzieć, że sterownik jest wyposażony w przepływomierz Hunter HC. Z poziomu aplikacji przejdź do menu głównego, naciskając przycisk Menu. Jest to tak zwany hamburger, ikona z trzema kreskami w lewym górnym rogu. Następnie znajdź i naciśnij przycisk czujników. Następnie przewiń znajdź i naciśnij przycisk dodawania czujnika do sterownika. Tutaj można nadać nazwę czujnikowi. W tym przykładzie nasz czujnik nazwiemy przepływomierz. Wybierz konkretny typ posiadanego czujnika. Wybierz odpowiedni przepływomierz w oparciu o jego rozmiar. Jest to najprawdopodobniej amerykański model przepływomierza 3/4 cala, 1 cal, 1,5 cala lub 2 cale NPT. Dostępne są również inne typy czujników. W tym przykładzie wybierzemy przepływomierz 3/4 cala NPT. Następnie naciśnij przycisk Wstecz. Następnie naciśnij Wejście sterownika. Teraz czujnik jest fizycznie podłączony do sterownika. Po wybraniu odpowiednich opcji naciśnij przycisk Wstecz. Na koniec wybierz strefy, na które będzie miał wpływ nowy czujnik. W tym przykładzie wybierzemy pierwsze cztery. Te cztery strefy są podłączone do tej samej rury co przepływomierz. Będą więc monitorowane przez ten przepływomierz. Pozostałe strefy będą nadal nawadniane, ale nie będą monitorowane przez ten przepływomierz. Naciśnij przycisk Wstecz i przejrzyj wszystkie ustawienia, a następnie naciśnij Dodaj, aby zakończyć ten proces. Przepływomierz Hunter HC jest teraz skonfigurowany w aplikacji Hydrawise.